Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Dzisiaj pobawimy się gumonicią. Pokażę Ci, do czego ma zastosowanie i na czym można jej używać. Gumonitka służy do wykonywania ozdobnych marszczeń. Oczywiście, tak jak już wspomniałam, będą się do tego nadawały dosyć delikatne, miękkie materiały, czyli do jakichś letnich spódnic, sukienek. I teraz jak dalej postępujemy z gumonicią? Oj, coś tutaj. Zbliżmy się tutaj do maszyny. I teraz gdzie mam e, gumonić? Na szpuleczce, która jest na dole. Normalnie nawijasz ją tak jak każdą inną nitkę podczas szycia i zakładasz tutaj w naprężacz tak samo, jakbyśmy się przygotowywali do mm, szycia normalnymi nitkami. I teraz raczej nie radzę Wam luzować żadnych naprężeń w bębenku. Spotkałam się wielokrotnie w internecie, że tutaj są porady, żeby poluzować naprężenie nitki w bębenku. I potem maszyna się nam rozreguluje, także raczej nie radzę Wam tego robić. I tak będzie efekt fajny. Normalnie sobie wyciągacie tą nitkę na wierzch, czyli nad płytkę, tak jak jeżeli tego Twoja maszyna potrzebuje, a przy gumonici to jest wskazane, żeby ta nitka nie pozostawała w dole w bębenku, nawet jeżeli masz boczne wyprowadzenie. I teraz obie niteczki z tyłu sobie wiszą, bo na górze jest normalna, zwykła nić, jak w każdej, w każdym przypadku naszego szycia. Tak? Czyli normalna nitka do szycia, na dole w bębenku jest gumonitka. I teraz, zanim rozpoczniemy szycie, to najpierw musicie sobie narysować, gdzie chcecie, żeby było prowadzenie waszych tutaj marszczeń. Czyli umówmy się, że to jest dół rękawa albo zawinięty już. Trudno przewidzieć, gdzie będziecie chcieli to lokowanie tego marszczenia mieć. I teraz rysujecie sobie linie, po których będziemy szyć, a przynajmniej pierwszą linię, tak? Bo następne linie ja zrobię na szerokość stopki. I teraz muszę niestety troszeczkę wygodniej sobie tutaj maszynę postawić, bo będę potrzebowała trzymać te nitki. A Wy tu z boku i tak będziecie widzieć, e, jaki jest efekt tego działania. Także nie musicie patrzeć na stopkę. Jakie ustawienia sobie zrobię w maszynie? Będziemy szyli zwykłym, prostym, podstawowym ściegiem. Czyli ścieg prosty, gęstość szycia około trzech. Zawsze będę mówiła, że około, bo dopiero zrobiona próbka na tej konkretnej materii, w tym konkretnym miejscu, na Twojej maszynie, da Ci odpowiedź, czy te parametry zmienić. I teraz ustawiam sobie tak, żeby szyć po tej kresce i zobaczcie, co będzie się działo. Widzicie, jak gumonić nam pięknie marszczy, bez zmiany naprężeń, docisków, nic nie musicie zmieniać. Zobaczcie. Czyli gumonitka nie służy do szycia w dosłownym tego słowa znaczeniu, czyli nie zszywamy dwóch warstw, tylko robimy dekorację. I teraz, jeżeli chcecie mieć to bardziej jeszcze przymarszczone, znaczy tak stabilniej przymarszczone, bądź więcej tutaj tych marszczeń, to teraz ja tutaj wyjdę. O, dalej wyciągam, bo widzicie, widzicie, nitka się po prostu rozciąga, czyli wyciągnęłam dużo dalej, żeby pozostał mi koniuszek i tu, i tu. A nici stałej jest więcej. I teraz będę szyła drugie przeszycie. I będzie troszkę trudniej, gdyż chcę szyć na szerokość stopki, bo tak sobie ustaliłam, a równie dobrze mogłam mieć tu narysowane linie. Ale ja będę po prostu brzeg stopki stawiała przy starym szwie, czyli jak prosto szyć, a na szerokość stopki można sobie tutaj zrobić. Odcinek jak prosto szyć już mamy do Was wysłany, czyli już jest do podejrzenia jak prosto szyć. I teraz, ponieważ pierwsza dróżka już jest marszczona, więc ja nie mogę w takiej pozycji szyć. Przytrzymując sobie te ogonki, które e, mówiłam, że należy pozostawić, żeby było na czym wystartować, muszę to miejsce, które szyję, rozprostować. Widzicie?
Ciach. I tak samo dalej. Szyję na prostym. O, i ciach. I możecie sobie zrobić tyle przeszyć, ile naprawdę chcecie. I u mnie tutaj, na tej tkaninie, w tej maszynie sprawdza się gęstość trzy. U Ciebie może być minimalnie inaczej. I następne, zobaczcie, tutaj następna rzecz to jest jakby powtarzanie tego, ile razy chcesz, tyle razy sobie przeszyjesz. Aby trzymać się po prostu tego, że mamy tutaj początek przytrzymany nitkami i jedziemy. Teraz mamy do rozprostowania dwa rzędy marszczeń. Będzie coraz może trudniej, ale nie jest to wcale aż takie skomplikowane. I tak sobie robisz w nieskończoność lub ile razy chcesz. Piękne marszczenie na przodzie sukienki, w talii, na rękawkach, w różnych miejscach. Dzisiaj w sklepie i w Selection otrzymacie rabat na całą pasmanterię. Zapraszam na zakupy. Mam nadzieję, że spodobała Ci się e, zabawa z gumonicią i stanie się to niejednokrotnie ozdobą Twoich letnich ubrań.